Witam w Ubocie. Dzisiaj krótki filmik z przechadzki po Ubocie typ dwa A. Pierwszy w karierze okręt dostępny. Jest, mamy drewniany pokład, deseczki. Karabin maszynowy dwadzieścia milimetrów do zwalczania samolotów. Nasze godło, reflektorek z przodu, flagę można chować. Ja już jestem poza portem, także można ją spokojnie schować. Rozwiniemy, jak będę wpływał do portu. Ten pierwszy okręt dwa A nie ma U Z O, także troszkę trzeba korzystać tam z peryskopu bojowego. Reflektor bardziej przydatny w nocy. Tak jak tu w kioseczku dodali tablicę do komputera torpedowego.
Dźwignię wystrzału torpedowego też mamy tutaj. Peryskop bojowy.
Bestätige.
Tu mamy przedział dla oficerów. Łóżeczka. Można odpocząć. Tam mamy za oficerem mamy też głębokościomierz. Mamy toaletę, jakby się komuś zachciało. Sprężarka powietrza do nabijania sprężonego powietrza, które będzie nam potrzebne przy opróżnianiu zbiorników balastowych. Silniki elektryczne, dalej wysokoprężne. Wentylacja. O, nie mam filtra, akurat nie mam włożonego, ale przydaje się przy oczyszczaniu powietrza przy zanurzeniu. Tak jest, rozdzielnia, elektryka. Jak ktoś lubi, można się pobawić korkami.
Zmieniamy światło. Niebieskie. Oszczędza tlen. No i załoga troszkę tam się ciszej zachowuje. A czerwone, no, typowo pomocne w nocy. Większy zasięg widzenia, wachta na kiosku ma. Magazyn główny. Tutaj kambuzik. Można sobie coś zjeść ciepłego. Pograć w karty przy stoliku. Tu już typowo centrala. Pompa do yy, odpompywania wody z zęzy. Dziwne, no, zauważyłem, że ten, nie wiem, chyba pewnie jakiś problem z grą jest. Ale te dwójki są jakieś chyba nie, yy, nie przepuszczają wody. No. Cały czas zęzy, nawet jak się już za, zanurzyłem już parę razy, tak żeby posprawdzać, to nic woda nie wchodzi, także chyba jakiś problem z grą jest. Tutaj mamy po lewej radiotelegrafista, hydroakustyk tam dalej. Tak jest, stery głębokości, wskaźniki głębokości na peryskopie i na, na okręcie. Tak jest, peryskop wachtowy.
Bestätige.
Możemy sobie Tak jest, zawory do zbiorników balastowych, stanowiska tam dla nawigatora. Tam mamy żyrokompas. Tu jeszcze mamy głębokościomierz, żeby sobie tam głębokość pod kilem z podstępką zmierzyć. Tu pewnie jest yy, kierunkowy pewnie ster kierunku. Z przodu dwójka ma trzy wyrzutnie torpedowe, czyli w sumie pięć torped zabiera, trzy w lukach, wyrzutniach i dwie zapasowe. Fajnie porobili, można sobie to teraz tam otwierać. Zawory zrobili do zalewania wyrzutni i dźwignię zwolnienia to torpedy.
Rohr eins bewässert.
Tu też mamy odnośnie wystrzału, wystrzału salwy. Też jak najbardziej skrzynka, którą możemy wykorzystywać. No właściwie teraz po wyjściu z Early Accessa, po dodaniu tych nowych rzeczy można odpalić torpedy, ustalić, wykorzystywać tą skrzynkę komputera torpedowego, zalewać manualnie. Jest dużo rzeczy, które można manualnie ustawić.
Także to byłoby tyle w tym filmiku. Dzięki za obejrzenie i do następnego. Hej.